Mój ojciec i wujowie pozostaną przy tobie do czasu odkrycia prawdy. Ponieważ my także bolejemy nad losem królewskiego dziedzica. Mam do ciebie jeszcze jedną prośbę. Chciałbym, żebyś odzyskał swoją dawną pozycję w pałacu. Królowo Jodho, możesz powrócić do swojej komnaty w haremie. Matko, pozwól mi odejść i wezwać królewskiego medyka. Dlaczego? Co się stało?